Dzisiaj wysłałem filmik motywacyjny do mojego serdecznego przyjaciela Jakuba El Sadika Merganiego, którego na pewno znacie pod nickiem X Mergani.
Zapraszam na stronę PIRATESWAP, z kodem B N G otrzymacie plus trzydzieści pięć procent do pierwszych trzech wpłat. Link w opisie. Pozdro.
Próbuję wytłumaczyć, wytłumaczyć kolegom z Mołda, z Mołdawii.
Próbuję wytłumaczyć kolegom, kurwa, z Mołdawii, że jak użyją przeciw nam, kurwa, sprzętu, to będą zabici. I trzymają pałki, my jesteśmy we dwóch, oni trzech. A ja mam akumulator na kablu.
Próbuję wytłumaczyć, kurwa, gdzie to jest?
osiem milionów ludzi co roku umiera z powodu.
Ja pierdolę, gdzie jest ten film?
Słyszałeś kiedyś, żeby Menel powiedział nie... Czy słyszałeś...
Wczoraj, widzowie, były ciężkie czasy po prostu.
Czy słyszałeś kiedyś, żeby Menel powiedział nie piję dzisiaj, bo nie mam pieniędzy? Nie. Menel wstaje rano i robi wszystko, żeby osiągnąć swój cel. Dlatego ty też idź do kasyna, postaw wszystko na czerwone, wszystkie twoje oszczędności, a potem postaw tam oszczędności rodziców. Na co się tak kurwa gapisz?
Uwielbiam te przeróbki, to są najlepsze przeróbki, nie? Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Kilka TikToczków tutaj było ten.
A te pieniądze, które tutaj zarobisz, to jednorazowo, to będą największe pieniądze.
E, to są moderatorzy Dzinolda, to są e, P O W. Jesteś moderatorem Dzinolda i dostajesz premię dwa tysiące złotych.
A te pieniądze, które tutaj zarobisz, to jednorazowo, to będą największe pieniądze w życiu, jakie zarobiłeś?
Tak.
Okej.
Dokładnie.
To jak się czujesz właśnie z, z takim... Nie, cieszysz się, jesteś szczęśliwy, smutno ci jest, boisz się?
I ja nie wiem, jak to wykorzystam te pieniądze. Jak dostanę. Za tą walkę na przykład.
No na pewno w coś dobrego, nie zainwestować najlepiej.
Nie, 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 jadę od razu w góry.
O.
Obiecałem widzom, że spotkacie mnie w górach i na wspinaczkę górską.
Ja pierdolę, ciekawe, ciekawe ile on
Ja rozkręciłem ten kanał.
Nie upubliczniam, my na to nie
ma.
Oczywiście tak, przyjechała policja prewencji tutaj z Bydgoszczy, czy nie wiadomo skąd, no znowu nas atakują, no nie możemy, no, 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 no jest taka sytuacja ekstremalna,
wyrażamy zgody, jasne? Odłoży pan ten telefon, odłoży pan ten telefon.
Ekstremalna sytuacja.
Halo, panie drogi, wydaję panu polecenia, tak?
funkcjonariusze nas tutaj atakują. Rozumiem, panie funkcjonariusze, już to odkładam, wyłączam, bo inaczej będę poskładane, moi kochani, trzymajcie się, pozdrawiam fanów wszystkich.
Odłoży pan ten telefon. Pan ten telefon.
No muszą zaraz tu zareagować, bo jak nie odłożę telefonu, to nas poskładają, no ale wtedy będziemy musieli my poskładać kogoś innego. Pozdrawiam fanów, trzymajcie się, moi kochani, a zawsze najwięcej lajków jest, jak prewencja policji z Bydgoszczy przyjeżdża i robią yo, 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 pozdro, pozdro mordy, z fartem, trzymajcie się dzieciaki, od zawsze na zawsze jesteśmy z wami, pamiętajcie, pozdro, bo zaraz tu będziemy poskładani. Panowie, coś macie jeszcze do powiedzenia? <laughs> Nie mają nic. No.
Travis wychodzi z drzwi. Sara wali mu z bara i wchodzi. I nie widzi. A ja mówię, myna, kurwa! I ja do niego, ej, o trzap, żabutopia, żabutopia do niego, nie? Po prostu krzyczę, on tak się popatrzył na mnie, zobaczył i dał takie po prostu uznanie, wiesz, tak oczami zrobił.
My To oni odjebali na tym kurwa daście i z tym Navi. Ja pierdolę, oglądałem ten mecz, nie? Jak oni odbili kurwa to B trzy na pięć, gdzie ja już tą rundę mówię, to jest chuj. Jak oni odbili tą rundę trzy na pięć, mówię kurwa, mówię wygrają, ale z tym Navi kurwa na tym Inferno, ten Heavy God jak kurwa za tego siana pikował. Wydaje mi się, że ja bym tam killa zajebał, nie? Ja pierdolę, ale kurwa kasztan.
Nie wiem, czy to...
Próbuję wytłumaczyć.
osiem milionów ludzi co roku umiera z powodu palenia papierosów. Trzy kolejne umierają z powodu alkoholu. Ale nikt, powtarzam, nikt nie umarł z powodu hazardu. Dlatego hazard jest zdrowy. Co się tak kurwa gapisz? osiem milionów...
Gotław to nie resort. Bombardiro, krokodilo, tralalelo la.
By się zaszczepił?
To ja wczoraj, ja wczoraj na Blackjacku do krupiera.
By się zaszczepił?
Myślę, że tak.
A jak myślisz, Nosiłby maskę na twarzy?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Myślę, że tak, myślę, że tak.
No to właśnie w Biblii jest napisane, zdejmij maskę, nie ukrywaj przede mną swojej twarzy.
A powiedz mi jeszcze, Krzysztof, a co ci dało upoważnienie, żeby zabierać głos w imieniu Jezusa Chrystusa?
Proboszcz z parafii.
Pierdolę twego proboszcza, powiedz go, że go pierdolę.
Oj, nie, nie mów tak.
Dlaczego nie? Pierdolę twego proboszcza, który... A mnie się to podoba i nie będziesz, na, nie będziesz sobie wycierał twojej mordy Jezusem Chrystusem. Jakim kurwa prawem używasz Jezusa Chrystusa? Kto ci kurwa dał prawo? Do krzyżowca mówisz, skurwysynu! Do krzyżowca mówisz!
Proxy, dzięki za czwarty.
Do krzyżowca, kurwa! Jedenastej krucjaty! Kurwa! Łeb ci mogę odciąć i pójdę do nieba za to!
On jest mocny, nie?
Co ty jesteś taki oburzony?
Zabawa, co?
No bo, no bo
dobra zabawa,
Spierdalaj, dziwaku.
Wkurzyłeś mnie tym, że tak powiedziałeś łatwizna. Co to ma być w ogóle bez szacunku, stary? Nie, ja
To jesteś kurwa żadnym przeciwnikiem dla niego.
Spierdalaj, dziwaku.
Chyba prawdę powiedziałeś, nie?
Tobie się chce grać w Minecrafta, jak tu duchów nie ma? Nether dzisiaj otwierałem, to gasty będziesz chancić, ku...
No to na ile lajków nam dasz yy, całą zgrzewkę dzików bezkofeinowych?
Na sto pięćdziesiąt tysięcy lajków.
Kurwa, czterysta tysięcy ma.
Nie no.
A, A wczoraj jak ja to lajkowałem, miał sto dziesięć.
Się mniej? sześćdziesiąt.
Kurczę, a nie damy rady?
No nie
O, panowie, gratulacje, zapraszam po odbiór jutro.
damy rady, damy radę. sto tysięcy, sto tysięcy.
No dawaj, spróbujemy sto pięćdziesiąt tysięcy.
Dobra, sto pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, to wbijamy to, wbijamy to.
When you see me, don't blink or stop. Moonwalk got head top and he had to shave his hair.
The Drizzy put 'em in the L. Go against this shit, bitch, I triple down. They find out about the
O, mówiłem wam, że Bandura tak wyglądał, jak pięciolatek, co mu kupiłeś całego seta Barcelony.
Anda ogarnął chujowe zioło.
Dobra, jestem zjebany. O, to mnie tak złapało za serce, patrzcie to. Kochany jestem, piesiu, patrzcie to. Kochany. Maluszek.
Hey, Tucker, are you ready to open the pool?
Tak. To nie jest A I, kurwa.
I got the towels. You guys, <laughs> Are you guys, listen, listen. Do you guys want to go swimming? You guys ready? All right, here we go. Be careful.
Kochane pieski. Nie, Robi też teraz dużo w wodzie się bawi.
If you don't want to open the window all the way up, all you have to do is turn the knob all the way up and the window comes down to about this point. Even with it, and the window comes down to about this point.
Wow.
The window comes down to about this point. Even with it like this, I can already start to feel the cool air start to come into the
What the hell, Ante?
Wow.
room. But if you want to completely air out the room, the window actually comes all the way open. And all you have to do is turn the knob to the side, and now the window opens all the way.
What? Whoa. <laughs> No way.
Turn the knob to the side,
Ale serio, oni nie mają tam takich okien, to jest akurat, to jest akurat prawda.
and now the window opens all the way. And now the window opens
That's fire. That's actually really cool.
the way.
That is freaking cool. Why is that simply genius?
And now
This is that German engineering right here. That's so cool.
to lock it, just
We don't have handles on our windows. You you would you would never see a handle on a on a window.
If you don't want to
Tak ostatnio kocham pieski strasznie. Strasznie kocham pieski i zwierzątka i kotki słodkie też kocham. I jak widzę y, TikToki ze słodkim kotkiem, ze słodkim pieskiem, to od razu je lajkuję, bardzo je kocham. Wszystkie pieski kocham świata. Jakby mi tak kurwa pies jakiś obcy zrobił, przysięgam, bym go poszedł i bym go tak u- ucałował.